Czasami możesz usiąść, aby obejrzeć jakiś mecz sportowy, a on kończy się, zanim się zorientujesz. Na przykład walka bokserska naszego reprezentanta. Są jednak gry lub takie mecze, które wydają się trwać wiecznie. Rzadko zdarza się, że takie rozgrywki trwają wyjątkowo długo, ponieważ nikt nie może wygrać i ciągle jest remis. Dowiedz się więcej o najdłuższych meczach w historii. W prawie każdej dyscyplinie sportu. W tym odcinku WszystkoWszędzie. Zapraszam. Bardzo długie zawody w lekkoatletyce są zawsze wynikiem jednej rzeczy – niezdolności drużyn lub zawodników do pokonania siebie nawzajem. Czasem konkurenci są tak równi, przynajmniej w tym dniu, że sprawy po prostu ciągną się w nieskończoność i nie można osiągnąć przełomu. Naszą podróż do krainy bardzo długich gier zacznijmy od dwóch sportów, które nawet nie nadają się do długich gier – piłki nożnej i hokeja. Oba sporty mają dwie cechy, które sprawiają, że długie gry są mało prawdopodobne. Są rozgrywane na czas i oba pozwalają na remisy. Gra na czas oznacza, że istnieje teoretyczny limit czasu, przez jaki można grać w tą grę, a dopuszczalność remisów oznacza, że gra może zakończyć się bez rozstrzygnięcia. Najdłuższy mecz piłki nożnej odbył się w 1946 roku w Anglii pomiędzy Stockport County i Doncaster Rovers w meczu o mistrzostwo Division 3. Mecz trwał 3 godziny i 23 minuty. Mecz był powtórką wcześniejszego meczu pomiędzy obiema drużynami, który zakończył się remisem 2-2. W tym maratońskim meczu również padł remis 2-2. Zagrali więc pełne 90 minut, plus dodatkowe 30 minut dogrywki, wciąż bez rozstrzygnięcia. Po 120 minutach przeszli do okresu złotych bramek, w którym wygrywała drużyna, która pierwsza strzeli gola. Ale nikt nie strzelił gola. W 173 minucie Stockport strzelił gola, ale nie został on uznany, przez co mecz był kontynuowany. Ostatecznie mecz został przerwany po 203 minutach. Odbyła się kolejna powtórka meczu i tym razem Doncaster wygrało 4-0. Dzisiejsze zasady nie pozwoliłyby na taki mecz, więc ich rekord jest bezpieczny. W hokeju najdłuższy mecz należy do półfinału Pucharu Stanleya z 1936 roku pomiędzy Detroit Red Wings i Montreal Maroons. Zauważ, że wiele gier, o których wspominam, to mecze o mistrzostwo lub play-offy, ponieważ są to jedyne mecze, w których musi się odbyć jakiś wynik, nie remis. Mecz zakończył się rekordową liczbą 6 dogrywek. Po zakończeniu meczu bezbramkowym remisem i po wszystkich dogrywkach wciąż był bezbramkowy remis. Ostatecznie rozgrywka zakończyła się o 2:25 nad ranem, dając Detroit zwycięstwo 1-0. Futbol amerykański jest również podobny do hokeja i piłki nożnej, z wyjątkiem tego, że remisy są technicznie dozwolone, ale bardzo niemile widziane.
Najdłuższy mecz NFL odbył się 25 grudnia 1971 roku w meczu playoff pomiędzy Miami Dolphins i Kansas City Chiefs. Z łączną liczbą 82 minut i 40 sekund gry ówczesne zasady stanowiły, że pierwsza drużyna, która zdobędzie punkty w dogrywce, stanie się zwycięzcą. A mecz zakończył się w drugiej dogrywce, kiedy Miami kopnęło jajo na 37 yardów. Najdłuższym meczem futbolowym w historii college'u był mecz z 2003 roku pomiędzy Arkansas i Kentucky. Mecz zakończył się 7 dogrywkami, zanim wyłoniono zwycięzcę. Przepisy NCAA stanowiły, że w każdej dogrywce obie drużyny miały szansę na zdobycie bramki z linii 25 yardów. Wynik do regulaminowego czasu gry był remisowy 24-24. W pierwszej dogrywce każda z drużyn zdobyła po 7 bramek. W drugiej dogrywce każda z drużyn zdobyła po 7 bramek także. W trzeciej dogrywce każdy z nich zdobył po 3 bramki. W czwartej dogrywce zdobyli po 8 bramek, w piątym po 6, a w szóstej dogrywce znów po 8. W ostatniej dogrywce Arkansas zdobyło 8 punktów i powstrzymało Kentucky, wygrywając mecz 71-63. Gra trwała łącznie 4 godziny i 56 minut. W szkole średniej w 2010 roku w Teksasie odbył się mecz z 12 dogrywkami pomiędzy Jacksonville i Nacogdoches. Jacksonville wygrało 84-81, ale mecz trwał 5,5 godziny. Koszykówka ma co prawda zegar do rozgrywania gry, ale nigdy nie ma wyników remisowych. Więc najdłuższy mecz NBA odbył się 6 stycznia 1951 roku pomiędzy Indianapolis Olympians i Rochester Royals. Jest to jedyny mecz w historii NBA, w którym doszło do 6 dogrywek. Indianapolis wygrało ostatecznie 75-73, co jest niezwykłe, ponieważ współczesne drużyny NBA są w stanie zdobyć prawie tyle samo punktów w jednej połowie, nie mówiąc już o 4 kwartach i 6 dogrywkach. W 2009 roku mecz koszykówki mężczyzn Connecticut kontra Syracuse w ćwierćfinale Big East Tournament był najdłuższym w historii NCAA. Doszło do 6 dogrywek, w którym Syracuse wygrało 127-117. Także mecze krykieta mogą być niezwykle długie. W 1939 roku Republika Południowej Afryki i Anglia rozegrały w Durbanie mecz testowy, który trwał przez 12 dni. Rozpoczął się 3 marca, a zakończył 14 marca, a akcja toczyła się przez 9 z tych 12 dni.
Były 43 godziny i 16 minut gry, 1981 zdobytych runów i to jest najlepsza część, mecz zakończył się remisem. Sporty indywidualne również mają swoje legendarne długie mecze. Są dwa, które się naprawdę wyróżniają. Pierwszym takim przypadkiem jest mecz pierwszej rundy Wimbledonu w 2010 roku pomiędzy Amerykaninem Johnem Isnerem, Francuzem Nicolasem Mahutem. Mecz trwał 11 godzin i 5 minut i pobił rekord najdłuższego wcześniej meczu tenisowego o prawie 4 godziny. Cały mecz, wszystkie 11 godzin, jest dostępny na YouTube i ma prawie pół miliona wyświetleń. Mecz oczywiście toczył się przez pełne 5 setów, a wyniki były takie: 6-4, 3-6, 6-7, 7-6, a ostatni set rozstrzygnął się 70-68. Isner został zwycięzcą. Mecz trwał 3 dni, a na korcie znajduje się tablica upamiętniająca ten mecz, który odbył się na Wimbledonie. Po meczu nastąpiła zmiana zasad, która wprowadziła system rozstrzygania, zapewniając, że ten rekord nie może być już pobity. French Open to jedyny pozostały turniej, w którym nie ma tego systemu rozstrzygającego. Wynik był tak wysoki, że tablica wyników nie mogła już ich wyświetlać i IBM musiał wysłać zespół, aby to naprawić, aby tablica wyświetlała poprawne wyniki. Po meczu obaj panowie zostali nagrodzeni przez All England Tennis Club specjalną kryształową misą za swój historyczny występ. Ekspert McEnroe spekulował, że mecz mógł skrócić kariery obu mężczyzn o 6 miesięcy. Absolutnie najdłuższa rywalizacja, jaką udało mi się znaleźć w jakiejkolwiek rywalizacji, miała miejsce w świecie szachów. Najdłuższa pojedyncza partia szachów wyczynowych odbyła się w 1989 roku w Belgradzie pomiędzy Goranem Asoviciem i arcymistrzem Predragiem Nikoliczem. Partia trwała 269 posunięć i trwała 20 godzin i 15 minut. I zakończyła się remisem. Najdłuższym pojedynkiem było Mistrzostwo Świata w 1984 roku pomiędzy pretendentem Garym Kasparowem a aktualnym mistrzem świata Anatolijem Karpowem. Zasady mistrzostw były takie, że pierwszy gracz, który wygrał 6 partii, zostawał mistrzem. Karpow prowadził 4-0 po 9 partiach i wyglądało na to, że jedzie po zwycięstwo. Kasparow był jednak uparty i okopał się. Rozegrali 17 kolejnych meczy, które zakończyły się remisami. Karpow wygrał partię 27 A następnie 4 kolejne były remisowe, zanim Kasparow wygrał swoją pierwszą partię. Potem przyszło 14 kolejnych remisów, a następnie Kasparow wygrał partię 47 i 48. Po 48 partiach i 5 miesiącach rozgrywek mecz ten został odwołany przez prezydenta Światowej Federacji Szachowej w trosce o zdrowie zawodników. Obaj zawodnicy chcieli jednak kontynuować. Był to pierwszy i jedyny raz, kiedy Mistrzostwa Świata zostały przerwane bez zwycięzcy. Mecz został powtórzony w 1985 roku przy zmienionych zasadach, że ten, kto był najlepszy w ciągu 24 meczów, zostawał mistrzem, a w przypadku remisu Karpow zachowałby tytuł. Kasparow wygrał, stając się najmłodszym mistrzem świata w historii szachów. Większość zawodów, o których wspomniałem, ma zabezpieczone zapisy, ponieważ kiedy już się odbyły, zasady zostały zmienione, aby upewnić się, że takie sytuacje już się nie powtórzą. Jeśli kiedykolwiek zdarzy Ci się być obecnym na tak długiej historycznej rozgrywce, pamiętaj, aby zachować kilka pamiątek z tej gry. Biletów, koszulek, gadżetów reklamowych rozdawanych podczas meczu, ponieważ wraz z upływem czasu, jeżeli ta gra stanie się sławna, pamiątki te będą miały dużą wartość.